Cześć, nazywam się Piotr Sikora i jestem starszym instruktorem kajakarstwa PZKI. W tym filmie dowiecie się, co to jest locja kajakowa, jakie są elementy i czynniki kształtujące rzeki oraz zjawiska występujące na rzece. I to, co najważniejsze, co z tego wynika dla nas, kajakarzy. Locja to dział wiedzy opisujący wody śródlądowe i morskie z punktu widzenia bezpiecznej i sprawnej żeglugi po nich, a locja kajakowa to zakres tej wiedzy, która jest potrzebna dla nas, kajakarzy.
Na początek elementy rzeki. To źródło, górny bieg rzeki, środkowy bieg rzeki oraz dolny bieg rzeki. Na końcu ujście rzeki. Elementy rzeki widziane w przekroju doliny rzecznej. Dolina rzeki, koryto rzeki jest to mniej więcej średni poziom wody. Łożysko to jest ta część doliny, dokąd sięga woda powodziowa. Poziomy wody. NNW najniższy poziom wody, NW czyli niski poziom wody, zwany też low water, SW czyli średni poziom wody, zwany też medium water, WW czyli wysoki poziom wody, zwany high water. Mamy tutaj koryto rzeki z odcinkiem prostym oraz zakrętem. Ruch wody płynącej w rzece nazywamy prądem. Nurtem nazywamy masy wody, które płyną najszybciej. Tutaj zaznaczone linią przerywaną. Jak określić strony rzeki? Stojąc twarzą w dół nurtu, po lewej stronie mamy lewy brzeg, a po prawej stronie prawy brzeg rzeki. Czyli w tym przypadku rysunek pokazuje nam, że rzeka skręca w lewo. Jednak my, rozmawiając o zakręcie lub zakolu rzeki, będziemy mówić o wklęsłym i wypukłym brzegu rzeki. Nurt na prostym odcinku rzeki płynie środkiem, bo tam koryto rzeki jest najgłębsze. Tak wygląda przekrój poprzeczny na prostym odcinku rzeki. Nurt mamy na środku, a tutaj najgłębsze miejsce. Na zakręcie nurt płynie zawsze blisko wklęsłego brzegu. Dzieje się tak dlatego, gdyż rozpędzona masa wody płynie dalej prosto i dopiero odbijając się od brzegu zakręca i wraca z powrotem na środek koryta rzeki. Przekrój przez zakręt rzeki. Wklęsły brzeg rzeki jest ostro opadającym brzegiem. Tutaj też znajduje się najgłębsze miejsce, zwane plosem lub głęboczkiem. To właśnie tutaj nurt cały czas zabiera część brzegu, jak i dna.
To zjawisko to nazywamy erozją boczną. Brzeg wypukły natomiast łagodnie opada w dół. Dzieje się tak dlatego, że woda płynie znacznie wolniej, a osady w niej zawarte zaczynają opadać na dno. Zjawisko to nazywamy akumulacją rzeczną. Na czym polega zjawisko akumulacji rzecznej? Podczas wysokiego poziomu wody woda niesie dużo osadów, a że płynie wolno przy wypukłym brzegu, zostawia go na dnie. Podczas opadania lustra wody część tych osadów zostaje na powierzchni wody, tworząc przymulisko, a część pod lustrem wody, tworząc odsypisko. Jak działa erozja boczna? Nurt, czyli masa wody, która płynie najszybciej i jest najmocniejsza, płynie blisko brzegu wklęsłego. Tak to wygląda w przekroju przez zakole. Strzałka pokazuje nurt. Jeśli poziom wody podnosi się, siła nurtu jest coraz większa. Ta siła nurtu powoduje, że brzeg jest cały czas podmywany, a jeśli znajdują się na nim drzewa, drzewa te mogą wywrócić się do rzeki, tworząc bardzo niebezpieczne miejsce zwane durszlakiem. Dlaczego durszlaki, czyli zwalone drzewa, są bardzo niebezpieczne? Jeśli napłyniemy kajakiem na takie drzewo, możemy wywrócić się, a woda wciśnie nas pod gałęzie znajdujące się pod powierzchnią wody, a to bardzo niebezpieczna sytuacja dla kajakarza. Spróbujmy wykorzystać tą wiedzę o rzece jako kajakarze, czyli którędy płynąć po rzece. Wiemy, że nurt to masa wody, która płynie najszybciej, a nurt przemieszcza się tam, gdzie koryto jest najgłębsze. Z tego wynika, że dobrze jest trzymać się nurtu na prostym odcinku rzeki. Sprawa jest bardziej skomplikowana przy pokonywaniu zakola rzeki. Wiemy już, że na wklęsłym brzegu rzeki często wystają nad lustro wody krzaki lub gałęzie drzew. Jeśli dalej popłyniemy po nurcie, to uderzymy w brzeg, płyniemy pod krzaki, co może spowodować wywrotkę. Co należy zrobić, aby pokonać to bezpiecznie? Wystarczy odpowiednio wcześnie obrócić dziób kajaka od przeszkody, w tym przypadku w lewo, i zacząć mocno wiosłować do przodu. Dzięki temu kajak zejdzie z nurtu i ominie przeszkodę.
To wszystko w dzisiejszym odcinku, jednak to nie cała wiedza z locji kajakowej. Na część drugą zapraszam niebawem. Cześć!